Siema, jestem Elus. Dzisiaj przygotowujemy tło pod sylwestrowego live'a. Zapraszam. Możecie zostawić subika, jak widzicie za mną. A później na dziesięć lajków będzie pokazana twarz. Rzeczy, które przygotowałem do dekoracji tła, to są taka taśma y, party dwumetrowa, sześćdziesiąt, pozdro dla kumatych, oraz takie balony. No, wchodzimy do dekorowania. Zobaczcie efekt końcowy.